Witajcie kochani. Dziś kolejny odcinek Sagi Bohaterów, a w niej Pani Jeziora. Bohaterka zielona, pięciogwiazdkowa oczywiście, czyli bohaterka natury. Jest to bohaterka z wydarzenia Rycerze Zawalonu. Jak widzicie, rodzina Zawalonu. Jeżeli mamy kilku lub kilkoro bohaterów <laughs> z tej rodziny, mamy bonus na trafienia krytyczne, widzicie, i bonus do uzdrowiania. Także całkiem spoko bonusy. To jest klasa czarodziejów, a oni charakteryzują się tym, że po dodaniu choćby jednego talentu takiej postaci ma ona szansę na rzucenie na przeciwnika klątwy, czy zwłoki, przepraszam, bo klątwę rzuca kto inny, zwłoki. Daje to minus 50% do regeneracji many przez dwie tury. To jest po zadaniu obrażeń, tu jest to źle tak troszeczkę nie po polsku napisane. Czyli jeżeli pani z jeziora otrzyma obrażenia, ma szansę rzucić na losowego wroga tą zwłokę. Jest jasne. Tutaj widzicie karta 80 poziom, 20 poziom talentów. Wyszło tutaj atak 801, obrona 817 i życie 1531. Także takie przeciętne te statystyki. Może życie troszeczkę jest lekko wyższe, jakbym to nazwał politycznie tak fajnie. Talenty, kochani, talentami, może nie po kolei teraz mówię, ale już jak zacząłem, to już lećmy. Talentami szedłbym nią jednak w obronę. Obrona, życie. Z uwagi na to, że jest to medyk, już uprzedzając fakty, jest to medyk, ona ma jak najdłużej stać i leczyć, kochani. A jej umiejętność specjalna to magiczny miecz i szybkość many wolna. Z tej prostej przyczyny również powinna mieć jak najwięcej obrony, jak najwięcej życia, no żeby po prostu miała, kochani, szansę na to, że odpali nam i <laughs> da nam trochę radości z siebie. I tyle. Ten magiczny miecz, kochani, co ta umiejętność nam daje? Regeneruje 42% zdrowia wszystkich sojuszników, czyli tak jak mówiłem, klasyczny medyk. Ale dodatkowo do tego przywołuje pomocniczy magiczny miecz dla bohatera i pobliskich sojuszników. 14% życia i 15% ataku zaczerpniętymi od niej.
Te mieczyki, jak widzicie, tu niżej jeszcze jest, pomocnik zabiera celowi minus 10% many przy każdym trafieniu. Te mieczyki są bardzo takie, delikatnie mówiąc, denerwujące, jeżeli gramy przeciwko niej, bo często, gęsto nie dają nam się naładować, kochani. Tak? Przywołuję 3 te mieczyki dla swoich dwóch sąsiadów i dla siebie. Także praktycznie w każdej turze, jeżeli gramy przeciwko niej, zakładamy, to w każdej turze trzech naszych bohaterów na bank nie odpali. <laughs> Jak mamy pecha i rozłożą te ataki, bo te mieczyki atakują normalnie jak minionki, losowo. Także mogą, jeżeli mamy przeciwko niej powiedzmy szczęście, mogą zaatakować jednego bohatera, ale mogą te ataki rozkładać się cały czas na trójkę i tak naprawdę no, mocno pokrzyżować nam szyki, naprawdę. Co tam jeszcze? Pozycja, kochani. No wiadomo, skoro sąsiedzi dostają <laughs> minionki, to na pewno nie stawiamy jej w rogu. Myślę, że dla niej 2-3, nie 2-3, 2-4, kochani, pozycja jest najodpowiedniejsza. Na tanka się chyba nie nadaje, bo mam tą małą defensywę. Ja bym ją widział na pozycji 2 i 4. Tam najlepiej według mnie by się sprawdziła. No dobra, kochani. Może przejdźmy do bitwy. Jeżeli znajdę u kogoś w sojuszu, to zagramy sobie w sojuszu. Jeżeli nie, to będę tak długo klikał, aż ją gdzieś znajdę i spróbujemy z nią zawalczyć, kochani. Także za chwilkę się widzimy. No okej. Widzicie, znalazłem ją w sojuszu Mateusza. Jest dosyć mocna ta drużyna. Weźmiemy sobie fioletowo-zielonych i zobaczymy. Zresztą pierwszy raz to chcemy ją w ogóle odpalić. Potem nie wiem, może weźmiemy inną drużynę, zobaczymy. Nie biorę tu jakichś specjalnie ich bohaterów, biorę tych, których mam najmocniejszych, z uwagi na to, że no, ona nie ma takich jakichś trików, które ktoś by wyzwalał, powiedzmy, o może tak powiem. No dobra. Mamy tu fioletowe złożenie. Złoży nam fioletowe drugie i jednocześnie podciągnie nam zielone.
I trafiona pani jeziora. Dobra, rzucimy sobie w Magniego, bo oczywiście chcemy tu wygrać. Ciach, widzicie, wolna mana to trwa i trwa i trwa. Dlatego niektórzy się dziwią, czemu biorę dwóch obakanów, czemu biorę, nie wiem. A, pozbyłem ją mieczyka, trudno. Czemu biorę dwóch magnich, trzech magnich? To po prostu siła szybkiej many, kochani. Dobra, Seszat, także jednego mieczyka się pozbyłem. Dziabniemy tak i tak, no nie wiem. Ta drużyna coś jej nie wiem, nie pali się do walki. Bo na razie my tu widzę, dyktujemy mocno warunki. I za chwilę nie będzie w ogóle kogo uleczyć. Dobra, na razie nie odpalam nikogo. Fioletowe klocki tu się same cisną, żeby ją pokonać. Dobra, muszę zagrać gdzieś na boku, a nie mam nawet gdzie, kochani. Dobra, tu czerwonym zagram. Dobra, odpaliła. Dwa mieczyki. Puch. Oba trafiły Kadilen. Widzicie, już nie mam jej nabitej. Odpalimy sobie tu i widzicie, nie mamy na razie nikogo. Kadilen znowu dostała, więc jakby ten jej atak dalej się opóźnił, prawda? No ten mana ginie cały czas. Odpalimy sobie tak. Mieczyk zginął, także nie są zbyt silne te mieczyki. Ja nie wiem, no myślę, że to widzieliśmy wszystko, co potrzeba jej. No ta wolna mana, kochani, wolna mana, <clears throat> która naprawdę, no może nie dyskwalifikuje ją, ale powiem wam, że no przy średniej manie byłaby to bestia. To by był naprawdę bohater, który no napsułby dużo, dużo krwi. <clears throat> A tak jest po prostu, wydaje mi się, dobra. Na pewno chętnie bym widział ją w swojej drużynie, natomiast czy bym ją używał, to już jest zupełnie inna sprawa. Bo jak widzicie, nie jest trudno ją pokonać. Nawet drużyną, no jakby nieustawioną pod nią, wziąłem po prostu swoją mocną drużynę pod formację, powiedzmy, którą tam spotkałem.
Także generalnie oceniam ją jako dość takiego średniego bohatera. Może nie słabego, ale średniego. Wiecie, jak się nabije, jak jakieś kombo pechowe dla nas będzie, to naprawdę <laughs> można naprawdę ją przekląć, bo grałem parę takich gier, gdzie te mieczyki po prostu wytrącały mi wszelkie argumenty z rąk i była porażka dosyć szybko. Tutaj akurat się udało, wiecie, wykosić całą tam konkurencję, więc może nie do końca to było <laughs> widać. Ale może też formacja nie była do końca dopasowana do niej. No to już wiecie, to jest indywidualnej walki, powiedzmy. Indywidualnej walki taki efekt, nazwijmy to. Raz nie mamy klocków, to nam odpalą wszyscy przeciwnicy. Drugi raz mieliśmy ładnie klocki, no to w miarę to pięknie poszło. Dobra, kochani, jak coś, zapraszam do komentarzy. Możecie pytać i jakieś własne uwagi zgłaszać na ten temat. Subskrybujcie i komentujcie, kochani, jak najwięcej, bo to robi robotę dla mnie. Wiem, że jest zainteresowanie i po prostu będę nagrywał dalej. I cóż, zapraszam jeszcze na Discorda, jak zawsze link jest w opisie filmu. I dziękuję bardzo Wam za obejrzenie i za to, że jesteście ze mną. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej.